Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawimy Audi Q7 z 2007 roku. Jest to auto, jak widzimy, z potężnym silnikiem V8 o pojemności 4,2 litra w technologii FSI. Auto dysponuje mocą 350 koni. Została tutaj zamontowana instalacja Stack 400 DPI. Pokażmy jej poszczególne elementy. I tak, na pierwszym planie widzimy wtryskiwacze ACW02. Tutaj widzimy dwa filtry fazy lotnej, reduktory AC250 i filtry fazy ciekłej znajdują się na dole w nadkolu, więc tutaj nie będzie tego widać. Cały komputer od instalacji gazowej znajduje się obok komputera benzynowego. Tutaj widnieje tylko nasze podłączenie techniczne. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około 18 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 18-19 litrów i plus do tego około 3 litrów dotrysku benzyny. Jest on wymagany w celu schłodzenia wtryskiwaczy benzynowych, które przy pracy na gazie mogą ulec zabrudzeniu. I tak, oszczędność na każdym 1000 km mamy blisko 324 zł, czyli porównując to do benzyny, 1000 km na benzynie jest to koszt 756 zł, na LPG już będzie to tylko 430 zł. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie został zamocowany w zaślepce, która służyła pierwotnie na monety. Jak widzimy, bardzo ładnie wpasował się. W aucie mamy zamontowany zbiornik 80-litrowy, co daje nam około 64 litrów gazu i zasięg blisko 355 km. Jak widzimy, jest to wersja pięcioosobowa, dlatego udało się zmieścić tak duży zbiornik, bo przy wersji siedmioosobowej niestety pojemność zbiornika oscyluje w granicach 50 litrów. Wlew gazu w aucie mamy pod klapką. Został tutaj umieszczony wlew pełnowymiarowy, więc nie ma potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek. I tak, podsumowując, cena zestawu czy instalacji Stack 400 DPI w tym konkretnym aucie jest to koszt 7,5 tysiąca złotych i zwrot następuje po około 23 tysiącach kilometrów. Dziękuję, zapraszam na kolejne filmy i zapraszam do subskrypcji naszego kanału na YouTube. Zapraszamy.